Cześć, to Kuba z YouTube'a. Dziś jesteśmy na FIWE dwa tysiące szesnaście, czyli tak naprawdę największa impreza tego roku, jeśli chodzi o e, sport fitness. Mamy godzinę dziewiątą, także e, wszystko powoli dopiero się rozkręca. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Straight, no chase. Girl, I like the way you taste. Uh, can I get a refill, man? Getting drunk ain't the plan, but I'm asking for another with a drink in my hand. I should open up a tab. I just tried to hella cab, but I sent for a Uber instead.
Jest nawet telewizja na żywo. Pani prezenterka i panie tancerki.
E, Jesteśmy tutaj z Marcinem. Właśnie się dowiedziałem, że Marcin e, powiedział, że mam zgrabne paluszki i może uczyć mnie gry na pianinie, bo zajmuje się właśnie dawaniem takich lekcji. Marcin, co, co o tym sądzisz?
No ja o tym sądzę, że myślę, że z dwa lata i się nauczysz, wiesz.
Dorównam ci?
A no pewnie, konsekwencja.
Wyrobisz się.
A, a głos, strony głosowe też mi tam weźmiesz trochę?
No oczywiście, usta ustawimy głos, wiesz, przepona.
Założymy Marcin, Marcin and Paul Voice Band. <laughs>
Dobra, którą halę teraz będziemy zwiedzali?
E, Teraz będziemy zwiedzali halę z, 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 z czym? Z nowymi sprzętami, z nowymi technologicznymi nowinkami.
Nowinkami.
Na tym urządzeniu jeden taki sławny koleś biegał w takim tempie, że ledwo zadążał nad nogami.
Wiesz co, chyba coś kojarzę, ale...
No tak zapieprzał, on tak chyba przez pięć sekund.
Okay. Najnowsze nowości, szafki w różnych kolorach, szafki wszelkiej maści. Są nawet wię- więzienna wersja jest. Bumpery, ketle, wszystko, czego dusza zapragnie. Obczaj jaka stylowa. Patrz, drewniany. Wiosłowanie na drewnianym yy, ergometrze. Panie się malują do jakiegoś pokazu? Tak? A jaki to będzie pokaz? Pokaz smerfny, czy...
To awatary. Tak.
Jeszcze raz?
Awatary.
Awatary, okej.
Instead, I cannot let you get inside my head. Girl, I'm addicted to you like some meds. I've been a mess. Clean me up.
A na naszym stoisku powoli szykuje się żerka. Talerze już są rozłożone i teraz będziemy wysypywali yy, przedtreningówki. A czy nie boisz się, że ten telefon ci wypadnie?
Aha, to tu mnie nagrywasz jednak. <laughs> Nie, najwyżej może wpaść niżej. <laughs>
Z uwagi na to, że ostatnio zacząłem siadać codziennie, postanowiłem spytać eksperta, pana Grzegorza Kowala.
Siema. To ja.
Co o tym sądzisz?
Róbcie codziennie siady. Z przodu, z tyłu, co drugi dzień najlepiej. Nic nie szkodzi, kopyto urośnie albo przynajmniej będzie wzmocnione. siedemdziesiąt pięć, ostatnio mierzone.
<laughs> A złota wejściówka wędruje do...
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony a ostrość.
No weź, co ty brodą? <laughs> Jest z nami także Adrian. Jak tam, jak tam podróż?
Ale ja, ja nie mam wejściówki, ja nie mam wejściówki.
Adrian, widzę, że przyjechałeś polskim busem. A nie, to nie polski bus.
Nie, nie, to jest dawcy krwi, ty.
<laughs> Żartowałem. A czy tutaj będzie jakaś rekonstrukcja wojny, czy...
E,
Wojna będzie.
Wojna? Czy to do przysiadów takie specjalne?
Zdecydowanie. Do przysiadów też, ale przede wszystkim wojna dzisiaj.
Wojna, a jaka wojna?
Z Pawłem Kukizem.
Z Pawłem?
Tak.
A o co?
Wyzwaliśmy go na pojedynek, ale nie podjął rękawicy niestety.
No. Nie podjął rękawicy.
A my czekamy. Tu i teraz. Kolega czeka od wczoraj.
Właśnie spotkałem swoich widzów.
I patrzcie, jak się zdrowo odżywiają. Co to jest?
Tu mamy twaróg, makaron i do tego banan dla smaku.
Twaróg, makaron i banan do smaku.
Tak. Jeszcze...
A masz coś do jedzenia też?
Siema. No mam, całą torbę zapakowaną.
Okej, to nie będziemy robić foodbooka.
Nie, no co ty.
Zobaczcie, tutaj mamy wibrujący roller. Ej! Siema Mariusz.
Siema!
Cześć Marta i Dawid, dobrze pamiętam?
Idziemy zjeść, bo głodni jesteśmy.
Zarzuciliście koncepcję vlogu?
Nie, są vlogi, są vlogi. Będziemy nagrywali właśnie, ale na razie zjeść.
Ej, ale widziałeś, jaki fajny roller?
Co?
Zobacz. On sam wibruje.
No.
O, fajnie.
Bezgłosowo nagrywasz?
Nie, a jest wyłączony mikrofon?
A, a, dobra. Nie, nie, w sensie... A, bo masz kierunkowy, no bo u nas to by nie było słychać.
Nie, spoko, fajnie. Myślę, że dziewczynom bardziej się podoba.
<laughs> Że ich coś, coś łaskocze.
Okej, mamy kolejną osobę z trecteam.
Damn.
You don't understand it.
No.
Okay, uh, what's your name?
Um, I'm I F B B Maureen Blanquisco.
Okay.
I'm from Norway.
You're from?
Norway.
Norway, okay. So Scandinavian.
But I'm from Philippines originally.
Philippines. So you know Christian Guzman?
Yeah.
Christian Guzman.
I do.
Yeah? And you Nicky Black Better?
How do you know those things? <laughs>
I know Christian Guzman because he's a YouTuber.
Okay, so you're a YouTuber.
Yeah.
Damn.
Damn.
But I sent for a Uber instead. I cannot let you get inside my head. Girl, I'm addicted to you like some meds. I've been a mess. Clean me up, hung up on my exes. I've been living like a...
Przyznam szczerze, myślałem, że bardziej mnie wezmą te okulary, ale byłem ciekaw, jak to, jak to z takimi okularami w ogóle, jakie to jest wrażenie.
Chciał coś jeszcze powiedzieć.
Tak, jestem bardzo zadowolony, że co nie spotkam jakąś osobę, to mi mówi, że na żywo jestem większy. Także to są słowa do hejterów. Jesteśmy teraz na małej przerwie na posiłek. <laughs> Tutaj mamy kurczaka, ryż, surówki. Jak widzicie, jeszcze po drodze spotkałem Karola da Costę. Dzięki za wlepkę.
Open like a drink with the top off. Can I pull you to the side? Maybe we could slide. Tell your boss your shift is done for the night. We could take a ride, maybe to my crib. Relax yourself as I start to dim the lights.
Mamy godzinę prawie czternastą. Da się zaobserwować, że bardzo dużo ludzi się tutaj zjawiło. Jest duszno, nie ma się gdzie poruszać. Teraz idę jeszcze szukać Adriana i Szelina.
Trafił w końcu, no. Ile to czasu trwało?
No długo, troszkę długo.
No,
A ty się przebrałeś? Jakąś inną koszulkę miałeś chyba.
Tak, przegrałem, przebrałem. One question, how much do you squat?
I squat in, when I feel squatting, I squat one hundred ten kilo.
one hundred ten for one?
No, five, five reps.
Five reps? Oh my god, that's strong.
It, But I don't usually squat.
You what?
I don't usually squat.
Oh, okay, okay.
That's not the key for big butt.
Drunk, When you fill my cup, I really wanna talk to you. Baby girl, what's up? Said you got me drunk. When you fill my cup,
Kurde, zmarzłem jak nie wiem co. Pogoda nie dopisała, yy, jest bardzo mokro, leje wręcz na dworze. Choć w sumie jest to impreza zamknięta, yy, więc no, pogody nie musiało być. Musiałem na chwilę opuścić teren Expo, więc yy, no, siłą rzeczy zwolniłem swoje miejsce parkingowe i już go tam nie zastałem, czyli nie było miejsc wolnych yy, pod halą Expo, w tym parkingu podziemnym, tylko musiałem kilometr dalej zostawić i z buta drzeć, że tak powiem. Ale naprawdę bardzo się cieszę, że się zjawiłem i w sumie smutno mi, że tak krótko, że jutro na przykład nie będę mógł być. Dzięki wszystkim, którzy podeszli, dzięki też tym, którzy nie tylko zrobili sobie zdjęcie, ale mieli ochotę i też mieli chęć porozmawiać dłużej. Podszedł do mnie jeden gość, powiedział, że ze swoją córką siedmioletnią oglądają razem moje filmy, więc no <laughs> nie pomyślałbym naprawdę, że moja widownia jest y, aż tak, ma aż taką rozpiętość, jeśli chodzi o wiek. Także kolejne takie spotkanie, duże wydarzenie, możliwość spotkania Was, widzów, to kolejna dawka motywacji, żeby jednak te filmy y, jakoś tam robić, żeby starać się, żeby cały czas były lepsze i tak dalej. Teraz zgram sobie materiał, zobaczę, co tam się nagrało i postaram się to wszystko obrobić do dwudziestej pierwszej, bo o tej godzinie mamy takie spotkanie wieczorne y, z całą trek ekipą, powiedzmy. Dobra, ja już jestem przy restauracji Nawona. Nawona się nazywa. Ponoć jest to restauracja włoska, zobaczymy, co tam dobrego będzie.
I really wanna talk to you. Baby girl, what's up? I can't feel
Dobra, mamy gluten.
Tak, jest gluten, będzie się czym zapchać.
Teraz mamy zupę borowikowe, co to jest? Konzomę. Konzomę. Friku dobre?
Powiem szczerze, że jak dla mnie jest to rosół z grzybami, <laughs> ale, ale jest całkiem niezły.
Na drugie pierś z kurczaka, czyli powtórka tego, co był.
Siema, właśnie jem. Dokładnie taki jest na dno, nie? Siema, właśnie jem. To jest ryż, to jest kurczak, to jest pomidor.
No to tak, no to przedstaw, co teraz jesz.
Świetnego kurczaka z świetnym ryżem, bioryżem.
Bioryż?
Bioryż, bioryż.
Przy okazji jeszcze gol Lewandowski. Kto to strzelił? Lewandowski. No, nie kto inny. Nawałka, gratuluję. O pietruszkę.
Eliminacje mistrzostw.
Jutro zdaję obywatelstwo.
Czy co?
Jutro zdaję obywatelstwo.
Dlaczego?
Jak, jak tego nie wygrają. Nie no, co ty, zawsze wierny, kurwa.
Okej, ja już jestem pod domem, szczerze powiedziawszy, padam mocno po tym całym dniu, także tyle jeśli chodzi o moją relację z pierwszego dnia targów FIWE. Mam nadzieję do zobaczenia na kolejnych targach w przyszłości. Wiem, że takie będą, ale jeszcze nie znam całego kalendarza, jeśli chodzi o ten rok czy tam następny. Więc tyle jeśli chodzi o ten film. Standardowo zapraszam na Facebooka, Instagrama i do następnego filmu. I szerokości.